Each other. And that reminds me, I must check in on my friends and family upstairs. It's the shapes. Oh, yes, look. Circle, triangle, square, and rectangle. Snoring away. Let's leave them to
Mają. A skoro kształty jeszcze śpią, dzisiaj nie będzie tańca kształtów i nikt nie zaśpiewa kształty to my.
Ojej.
Ha! Naprawdę szkoda. Żebyśmy mogli to dziś zobaczyć i usłyszeć, musiałbym chyba przebrać się w kostiumy kształtów i sam zatańczyć. Ha, ha, ha! Ale przecież nie mogę.
Dlaczego?
Czy jednak?
One, two, a one, two, three, four. A shape. A shape. A shape. A shape.
Jestem prostokąt. Oto jak namalować naszego prostokątnego przyjaciela. Weźcie farbę, czystą starą gąbkę kuchenną i arkusz pianki. Poproście dorosłego o znalezienie tych rzeczy. Nałóżcie farbę na gąbkę, nie za wiele, i zróbcie to na papierowym talerzyku albo starej tacy. Patrzcie, to mały czerwony prostokąt. Ostrożnie przyciskajcie gąbkę do arkusza pianki. Jeśli jej nie macie, możecie użyć papieru. Zróbcie kilka odcisków jeden przy drugim, aż powstanie naprawdę wysoki prostokąt. Zwińcie końce dwóch drucików, tak żeby powstały stopy. Użyjcie kleju, żeby mocować oczy, piankowe usta i stopy i poproście dorosłego, żeby umieścił obraz w wyjątkowej galerii sztuki na drzwiach lodówki.